Kiedy tak słuchałem, myślę nad tym obozem. Wczoraj siedziałem, mogłem też słuchać wieczorami, kiedy czytałem Biblię dzieciom. W międzyczasie mogę też to, co usłyszę przy otwartym oknie, mogę słuchać i tak rozmyślać przy tym też o tym, co Bóg chce z nami uczynić. To przyszły mi też słowa, słowa, które Bóg powiedział do swojego umiłowanego Syna w Starym Testamencie. Księga Jozuego, pierwszy rozdział, w którym te, wtedy już działał Duch Chrystusowy, jak czytamy w Nowym, ale pierwszy, otwórzmy teraz pierwszy rozdział Księgi Jozuego. I tutaj czytamy: czy nie przykazałem ci, bądź mężny i mo, bądź mocny i mężny, nie bój się i nie lękaj się, bo Pan Bóg twój będzie z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Wiecie, kiedy myślę o tym, co Bóg do nas mówi, kiedy widzę, co Bóg do nas mówi, to mówię, mogę Bogu powiedzieć w modlitwie: Boże, tylko Ty możesz uczynić nas tak mężnymi, jak Jezus Chrystus, żebyśmy szli i wykonali to, co Ty mówisz do nas, abyśmy rzeczywiście szli w męskości Chrystusa Jezusa i wykonali bez względu na to, czy jesteśmy braćmi, czy jesteśmy siostrami. Kościół bardzo często przechodzi próbę, czy rzeczywiście jest gotowy na to, aby mógł Bóg go wprowadzić w męstwo, w tężyznę, że mógł go wprowadzić w świętą gorliwość, świętą żarliwość wypełniania. To się będzie wiązało z bardzo mocnymi doświadczeniami. To się będzie wiązało z tymi doświadczeniami, które ten Boży sługa, wielki Boży sługa Jozue przechodził, o czym czytamy w tej księdze. Ale Bóg do nas mówi, tak jak mówił wtedy do niego: bądź mężny, bądź mocny. My wiemy, że nasza, nasze męstwo, nasza moc to jest Jezus Chrystus, ale przez te słowa my właśnie widzimy: trzymaj się mocno Jezusa Chrystusa. Gdybyś dzisiaj miał Pawła pomiędzy nami, gdyby siedział fizycznie, mówiłby te same słowa, które mówił do Tymoteusza. Trwaj w Chrystusie, pilnuj czytania, napominania, nauki. Trwaj w Jezusie Chrystusie, pilnuj tego, aby się ostać przy tym Jezusie Chrystusie, gdyż będą to bardzo ciężkie czasy, bardzo trudne czasy. Dlatego Bóg do nas mówi wyraźnie, zapewnia nas z jednej strony, jaki jest, pokazuje nam, jaki jest, wyraźnie chce nam pokazać, jak można Mu zaufać, a z drugiej strony chce, abyśmy w Chrystusie Jezusie nabrali tego męstwa. Tego męstwa muszą nabrać ci, którzy naprawdę chcą iść za Jezusem Chrystusem.
Którzy nie chcą być chwilowymi dobiegaczami do Jezusa Chrystusa, ale chcą być tymi, którzy każdego dnia chodzą za Nim. Kiedy Jezus Chrystus powiedział te bardzo znaczące słowa, że wytrwaliście do uczniów swoich, do apostołów, że wytrwaliście przy mnie w każdej próbie, to Jezus Chrystus mówił do nich, pokazał, że On widzi, widział ich serce, chociaż nie jedną też próbę przechodzili, kiedy patrzyli na to, jak jest znieważany Chrystus, jak jest omijany, jak mówią do Niego, kim jesteś, kto to jest, żeby nas uczył. Oni, wiecie, oni byli wcześniej w tym systemie, oni też mieli arcykapłana wcześniej, wcześniej przecież, oni mieli tą radę, oni patrzyli na to wszystko, aż przychodzi Chrystus, ich wyzwala, prowadzi ich do Ojca, ale oni stają przy tym Chrystusie i oni każdego dnia idą za tym Chrystusem, chociaż widzimy, tak jak było powiedziane, pewnych rzeczy nie rozumieją, jednak stoją przy Jezusie Chrystusie. W nich widać Boże działanie, gdzie Bóg ich też trzymał właśnie w tym, co mówił Jezus Chrystus. I Pan nasz chce tego. Kiedy widzisz, odbywają się pewne rzeczy w Kościele. Kiedy widzisz, jak Kościół idzie dalej. Jest czas taki, że rzeczywiście możesz sobie pozwolić na to, żeby, żeby nie być pomiędzy tym Kościołem. Ale kiedy widzisz, że Kościół porusza się w obszarze, w którym wyraźnie widzisz, że działa Bóg, Jego świętość, to ty nabierasz męstwa, nabierasz siły, aby być w tym czasie z Kościołem. Dzisiaj wielu chrześcijan powie, ja mam internet, ja mam y, możliwość łącza, ja jestem z wami sercem. Bóg bada to serce i patrzy, czy tak rzeczywiście jest. Bo kiedy masz serce, żeby być z Bożym ludem, to jesteś, dążysz do tego i Chrystus napełnia cię męstwem, aby na ile możesz być z tym ludem osobiście, aby na ile możesz być z tym ludem tam, gdzie On jest. Mogliby niektórzy Izraelici powiedzieć, wy wyjdźcie na pustynię, my teraz już nie będziemy tak gnębieni przez Faraona. Faraon odpuścił, więc wy wychodźcie na pustynię, my zostaniemy w Egipcie, ale będziemy z wami sercem. My będziemy naprawdę z wami, Izraelici, tak sercem, my będziemy też przeżywali to, że wyszliście i będziemy tak sobie, no, będziemy mogli mieć jakieś łącze, może czasami posłaniec przyjdzie od was do nas, albo od nas do was. Nie, Bóg powiedział, wyjdziesz. Wyjdziesz, Izraelu, tego i tego dnia opuścisz Egipt. Ja cię wyprowadzę mocarną swoją prawicą i będziesz szedł, ja cię będę uczył wiary. Ja cię będę uczył posłuszeństwa tamtą drogą pustynną, kiedy będziesz chodził. Ja cię będę uczył posłuszeństwa. Wiecie, Bóg patrzy na nas naprawdę, na ile chcemy być mężni, na ile chcemy być odważni, aby być posłuszni Bogu, na ile Chrystus Może w nas to czynić, abyśmy byli odmężni i odważni, aby być posłuszni Bogu. Dzisiaj nie trzeba być mężnym, żeby się buntować i mówić, ja robię po swojemu. Dzisiaj wystarczy człowiek, stary człowiek, że mógł mówić, ja zrobię i tak po swojemu. Trzeba być mężnym, trzeba być mocnym, żeby zrobić tak, jak chce Chrystus. I dlatego potrzebujemy więcej Jezusa Chrystusa. sto trzydziesty ósmy psalm, jeszcze tylko otwórzmy sto trzydziesty ósmy psalm. I tutaj w tym psalmie czytamy sto trzydziestym ósmym od trzeciego wersetu. W dniu, gdy Cię wzywałem, wysłuchałeś mnie, dodałeś mocy duszy mojej. Wysławiać Cię będą, Panie, wszyscy królowie ziemi, gdy usłyszą słowa ust Twoich. W dniu, gdy Cię wzywałem, kochani, to są te dni, w których żyjesz, w których Duch Święty sprawia w Tobie, że słyszysz te słowa, w których Duch Święty otwiera Ci słuch, abyś mógł słyszeć, co Bóg mówi do swojego ludu. I wtedy co robisz? Kochany bracie, kochana siostro, co wtedy robisz? Myślisz sobie, czy tu, czy tam, to bez różnicy. To słowo oczywiście nie. Ci, którzy rzeczywiście mają świadomość, z kim mają do czynienia, świadomość daną też od Boga nam, żebyśmy wiedzieli, że przed Bogiem stoimy. Wtedy rzeczywiście padasz przed Bogiem na swoje oblicze, bo wiesz, jakim jesteś człowiekiem. I wtedy mówisz, Boże, napełnij mocą, napełnij mocą z wysokości, napełnij swoją mocą, abym rzeczywiście nie był tym, który rzeczywiście zatrzyma się na etapie mówienia, ale napełnij mocą, abym mógł żyć. Widzimy nieraz ludzi, oni ruszają, ale brakuje im tej siły. Wtedy wołamy do Boga o co? Nie o to, żeby mieli więcej wiedzy, ale prosimy Boga, aby mieli moc od Boga, aby mogli zaczerpnąć jeszcze więcej z tej mocy Jezusa Chrystusa, z tej mocy zwycięstwa nad grzechem, z tej mocy zwycięstwa. Miałem dzisiaj nie kolejną noc, kiedy rzeczywiście Pan mi pokazał, że będą naprawdę niejedne bitwy, że będą bitwy, będziemy przechodzić je. Wróg będzie szalał, jak nie może w dzień, to będzie próbował nas w nocy, tylko żeby osłabić, żebyśmy ostygnęli, żeby nam nie zależało na tym, żeby być blisko Jezusa Chrystusa. To, co było mówione, mogliśmy niektórzy spokojnie się ułożyć, a niektórzy mogli położyć się i wiedzieć, Panie, prowadź. I rano mogłem się obudzić i mówić, Panie, wiem, że tylko w Tobie można przejść każdą bitwę, tylko w Tobie można przejść każdy atak nieprzyjaciela. Mam wrażenie, i może niektórzy powiedzą, że oskarżam, niech tak myślą, Bóg zna moje serce, że niektórzy chrześcijanie myślą, że to tak po prostu Taka sielanka, jeśli jesteś w letnim chrześcijaństwie, to nie ma boju, bo i tak należy do diabła. Ale jesteś, jeśli jesteś w chrześcijaństwie, w którym słyszysz o świętości, o czystości, to ty wiesz, że wchodzisz na pole nieprzyjaciela i mówisz: Jezu, bądź blisko. Panie, bądź blisko, oczyszczaj, przepławiaj, ale pomóż mi, żem kurczowo wiarą trzymał się Ciebie. Pomóż mi, Panie, żebym rzeczywiście wchodzimy na teren wroga, Panie, który sobie się rozprawił z milionami ludzi, miliardami na przestrzeni wieków. Pomóż mi, Panie, żebym się trzymał Ciebie. I wtedy co przychodzi z Chrystusem? Posilenie. Wtedy przychodzi z Chrystusem wzmocnienie. I wtedy możesz doznawać, kochane Boże dziecko, które wyszedłeś na front, możesz doznawać, że Bóg Cię posilił, pokrzepił Twoją duszę, abyś w, tym, w, tym, w, na, w tej walce patrzył jeszcze odważnie na Jezusa Chrystusa. Naprawdę o tym mówi tutaj też tutaj psalmista. To jest to wzmocnienie. Bo chce, żebyśmy byli wzmocnieni. Dziecko korzysta z siły rodzica. Ale kiedy to dziecko dorasta, ten rodzic wie, że ono już dorasta do tej siły, żeby w pewnych doświadczeniach, już nabywszy tej siły, mogło stać, moc nauczywszy się, pełnym wiary, stać przy Ojcu, przy Bogu. Bóg nas tego uczy. Oczywiście w każdej chwili, w każdym czasie możemy przyjść do Ojca i korzystać, ale Ojciec chce, żebyśmy dorastali, żebyśmy jako dojrzali ludzie nie mówili jak dziecię, nie myśleli jeszcze cały czas jak to małe dzieciątko, jak to niemowlę, ale żebyśmy byli wyrośli na mężów, na niewiasty, które wiedzą, jak się chodzi z Jezusem Chrystusem, którzy wiedzą, gdzie jest siła, gdzie jest moc do zwycięstwa nad wrogiem. I o tym czytamy w Izajasza czterdziestym pierwszym rozdziale. Już otwórzmy. O kochanie, kiedy Bóg do nas mówi, ruszaj za moim synem, kiedy Bóg do nas mówi, porzuć wszystko, co jeszcze cię dzieli, kiedy mówi do nas wyraźne słowa, to ja tu widzę Ojca, który naprawdę poważnie podchodzi, bardzo poważnie do nas podchodzi, jest tak kochany, tak miłosierny, ale podchodzi bardzo poważnie. To jest coś naprawdę, coś, co można w tym momencie struchleć i powiedzieć: Boże, prowadź, prowadź Ty, prowadź Boże, bo już nie chcę radzić się ciała i krwi, prowadź. To czterdziesty pierwszy rozdział, tu Bóg mówi: Ty, którego pochwyciłem na krańcach ziemi i z najdalszych zakątków powołałem, mówiąc do Ciebie, sługą moim jesteś. Wybrałem Cię, a nie wzgardziłem Tobą. Nie bój się, bom ja z Tobą. Nie lękaj się, bo ja Bogiem Twoim. Wzmocnię Cię, a dam Ci pomoc. Podeprę Cię prawicą sprawiedliwości swojej. Kto to mówi? To mówi Wszechmogący Bóg. Po co to mówi?
Po co, kochani, to jest zawarte w Bożym Słowie, natchnione Jego Duchem Świętym? Po to, żeby ci, którzy rzeczywiście wiedzą, na jaki front wyszli, wiedzieli o tym, że Bóg, jeśli Boże będzie z nami, zwyciężymy wroga. Jeśli Ty będziesz z nami, to nie ma tego, który mógłby nas pokonać, ale jeśli nie będziesz z nami, jeśli odstąpisz od nas z powodu naszego grzechu, z powodu naszej winy, to polegniemy, a porażka będzie naprawdę hałaśliwa, będzie straszna, będzie przerażająca, bo zostaniemy straceni na wieczność. Ale kiedy Ty będziesz z nami, kiedy Ty nas posilisz, pokrzepisz, kiedy Ty właśnie chwycimy jeszcze mocniej się tych słów, że Boże, jesteś z nami, nie bój się. Dzisiaj Bóg mówi, kiedy trwasz przed moim świętym obliczem, kiedy trwasz, widzę, że chcesz trwasz, trwać w tej świętości, zależy Ci na tym, żeby być świętym. Kiedy przychodzisz do mnie, ja Cię mogę oczyszczać. Wtedy możesz uchwycić się tych słów. Ale do tych, którzy trwają w swoim ciele, którzy myślą, że mogą sobie grzeszyć i postępować dalej z Bogiem, obcować, jakby nic nigdy się nie stało. Do tych nie mówi Bóg tych słów. Do tych kieruje inne słowa. Upamiętaj się, grzeszniku. Upamiętaj się, bo kiedy przyjdę, będziesz w gronie tych, na których będę wylewał swój gniew. Gniew, którego jeszcze nie wylewałem nigdy wcześniej. Będę go wylewał, ale kiedy się upamiętasz, kiedy będziesz patrzył na mojego Syna Jezusa Chrystusa, kiedy chwycisz się świętego Syna, umiłowanego Syna, świętego Zbawiciela, wtedy możesz w tym boju wiary, wtedy możesz powiedzieć: Boże, jeśli Ty ze mną, to któż przeciwko mnie? Jeśli Ty ze mną, Boże, święty Boże, w świętym moim przebywaniu, przed Twoim świętym obliczem, to któż przeciwko mnie? Ale to jest do tych skierowane. Ludzie nieraz chwytają się, dlatego Bóg mówi moje myśli, to nie myśli wasze. Bo człowiek często chwyta się jakiejś swojej myśli i mówi sobie, pójdę z Panem Bogiem. Później patrzymy, jak ludzie giną, ludzie gdzieś idą na jakieś misje, jakieś rzeczy i giną. I, i ktoś powiedziałby z boku, no, męczennica, ty patrzysz z boku i myślisz sobie, giną dlatego, że nie Bóg ich tam posłał. Giną dlatego, że Bóg najpierw chciał się zająć nimi. A oni myśleli, że już są gotowi na to, żeby zająć się innymi. Ale Bóg mówi w swoim świętym słowie, posłuchaj, posłuchaj i zobacz. I przejrzyj. I wtedy rzeczywiście człowiek będzie mógł powiedzieć, Boże, nie boję się. I wtedy nie to, że nie boję się grzechu. Nie to, że nie boję się tego, żeby, że coś uczynię złego. Nie. Nie boję się, kiedy Ty jesteś ze mną, święty Boże. Wiem wtedy, że mogę przezwyciężyć wszelką pokusę, wszelkie natarcie nieprzyjaciela. Skoro ten wróg i nieprzyjaciel próbował sobie tak z Jezusem Chrystusem, który wiedział, że przyszedł Syn Ojca, wiedział, że to przyszedł ktoś od samego Boga, Jezus Chrystus, on wiedział dobrze i tak sobie próbował poczynać, to my naprawdę musimy trzymać się mocno i Bóg nas o tym zapewnia, że On jest mocny nas utrzymać. Ale mówi, trzymajcie się mocno. Ja wam dam wiarę, ja wam dam siłę, ale bądźcie mężni, bądźcie mocni w świętości, w trzymaniu się świętego Boga. Tylko ostatni fragment, pierwszy Koryntian, szesnasty rozdział. Tutaj widzimy słowa Pawła, który pokazuje wyraźnie, jaki będzie, jaka będzie jego droga. Mówi o nich, pozdrawia ich. Zależy mu bardzo na tych Koryntianach. Ma serce całe w tym, żeby ci Koryntianie dobiegli, żeby stawić ich przed Chrystusem jako tych nieskalanych, tych nienagannych, jako tą oblubienicę czystą. Ale tutaj widzimy i przeczytajmy trzynasty werset. Czuwajcie, trwajcie w wierze, bądźcie mężni, bądźcie mocni. Przecież on mówi wyraźnie, to są rozkazy płynące od Bożego posłańca. To są rozkazy, które płyną nie do kogoś, kto sobie tak po prostu miałby poczynać to na prawo, to na lewo. Łączy to się bardzo silnie z tym, co jest powiedziane właśnie dalej. Jeśli kto nie miłuje Pana, niech będzie przeklęty. Pan przyjdzie. Maranatha. Tu jest wyraźnie też, naprawdę, to wszystko się łączy. Paweł miał serce. Miał serce dla tych ludzi całe oddane. Miał serce w tym, żeby ci ludzie stanęli przed Bożym świętym obliczem i mogli pójść do Jego radości, mogli wejść, mogli stanąć po prawicy Jezusa Chrystusa. Dlatego napominał ich dniem, nocą, zachęcał ich, mówił o wspaniałości tego Jezusa Chrystusa, mówił im o tym, jak wspaniałego Zbawiciela mają, jak przed kim Bóg ich postawił. On mówi im do nich, do nich, ale On też mówi do nich: bądźcie mężni, wiedzcie o tym, że kto miłuje Jezusa Chrystusa, ten będzie gotowy na przyjście Jego. Kto prawdziwie miłuje Jezusa Chrystusa, ten będzie gotowy na Jego przyjście. Ale kto będzie sobie myślał, że miłuje, a nie będzie widać owoców miłowania, czystości, świętości, bojaźni i tych wszystkich owoców miłowania, to rzeczywiście mówi, niech uważa. Mówiąc w tych zdecydowanych również słowach, zachęca nas Paweł, abyśmy rzeczywiście byli po tej stronie, dobrej stronie, abyśmy otrzymywać mogli od Boga posilenie. Posilenie do jeszcze śmielszego stania. Naprawdę wysłaliśmy, wysłani zostaliśmy przez naszego Pana na front i dlatego dzięki Mu za to, że na tym froncie On jest i też wstawia się za nami u Ojca, żebyśmy to przeszli, Te wszystkie pokusy, te wszystkie natarcia wroga, to, co dzisiaj robi z ludźmi, to, co dzisiaj próbuje, na ile może zwieść i wybranych, których Bóg sobie wybrał, to jest naprawdę coś potężnego, to jest coś ogromnego. Bóg sobie wybiera, a diabeł na ile może próbuje jeszcze w Boży wybór, Boży wybór zaingerować. To są naprawdę wielkie rzeczy. I Bóg mówi, ja was mogę zachować. Trwajcie w Chrystusie, bądźcie mężni, mężni w tym, żeby przybiegać do Chrystusa, żeby nie, nie mówić, ja wiem, co mam zrobić, ja wiem, jak mam żyć w sposób chrześcijański. Wie Chrystus i ci, którzy się Go trzymają, ci mogą być mocni w Jezusie Chrystusie. Ci mogą rzeczywiście być i na pewno będzie też tak, że wtedy rzeczywiście będziesz przechodzić bitwę niejedną, żeby rzeczywiście stawić się z Kościołem razem, kiedy staje przed Jezusem Chrystusem i pomyśli sobie nieraz, że nie trzeba tak często, że nie trzeba tak, ale Pan Bóg bada twoje serce, bada twoje serce, na ile masz tą żarliwość, na ile rzeczywiście widzisz naprawdę to, że możesz razem nabywać tego męstwa, na ile rzeczywiście widzisz, że Kościół razem ma iść, że tak było w dziejach apostolskich, tak było na przestrzeni wieków i tak jest do dzisiaj. Nie mówię o tych przypadkach, gdzie Bóg widzi i nie można, ale również mówię, mówię o tych przypadkach, gdzie Bóg patrzy, bo żeby tak samo być pomiędzy ludem i rzeczywiście być i być yy, wtedy, kiedy Pan chce, a Pan będzie chciał, żebyś Bóg mógł, mógł być najczęściej pomiędzy Bożym ludem, to trzeba męstwa, to trzeba odwagi, to trzeba rzeczywiście poświęcenia nie raz. I ci, którzy to czynią, dobrze wiedzą, o czym mówię. Ile razy potrzeba będzie wyrzeczenia, ile razy potrzeba będzie tej determinacji świętej, żeby być. Ale chwała Bogu, że Bóg taki jest. I On wtedy, widząc to, będzie sowicie nagradzał, będzie widział i mówił, taki jest mój syn, taki są, tacy są moi synowie i córki. I chwała Bogu, tych będzie jeszcze więcej napełniał śmiałością. A tych, którzy myślą sobie, że mogą sobie tak poigrać, raz być, później zniknąć, później znowu być, to ich Bóg zachowa w godzinie największej próby. Zachowa, żeby rzeczywiście byli wtedy mężni. Niech napełni męskością, kiedy zrozumieją to, co Bóg mówi, mówił do nich, aby rzeczywiście zostali zachowani, bo próba przyjdzie. I wtedy, wtedy okaże się, komu naprawdę zależało, kto naprawdę pokochał Jezusa Chrystusa. Bożą prawdę. Amen.